Okej, witam was, tu Minecraft 2D z Kubą. Jak wam obiecałem, bo nie puszczałem tego filmiku, bo coś szybko leciał, coś mi się popsuło. Oto powiedzmy, że pokażę wam mój świat. Czyli tak, to mój domek. Wiem, nie zbyt jakiś ładny, ale jest. No. Jak tam mamy tutaj ścieżeczki, zrobiłem w tu i tu. I tak, tu jest taki kraniec, czy jak w Minecrafcie nie można tutaj tego przebić, bo ja na to, widzicie? Widzicie? No to tutaj, o, to możemy, nie? Ale tamtego nie mogę jakoś, nie wiem czemu, ale <laughs> nie wiem czemu, ale wiem czemu. Dobra, powiedzmy, że to taka mała figurka jest, nie? Ale teraz zobaczycie prawdziwą figurkę. Jest ładna. Taka gorsza od tamtej, ale jest taki. Tu mój basen. Tu mamy mostek, żeby długo tak nie iść, jak zwykle. Strasznie długo szukałem, aby zrobić to beznadziejną ten, ale teraz gdybym mógł was poprosić, zamknijcie oczy, będzie wielka, ale to wielka niespodzianka. Więc proszę was, na 3, 4, zamknijcie oczy. 3, 3, 4. Miejcie zamknięte, miejcie zamknięte. Dobra, otwórzcie. Dobra, widzimy tutaj nóżki jakieś, a czyje? Tam, tararam, tam, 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 pytajcie się, kto to jest. Podobno SKKF. Dzień dobry na dobranoc, nie. Dzień dobry wieczór, na dobranoc Polsko. Dziś zombie znów wędruje nocą. SKKF się nie boi, po co? I jak Zirowski wędruje nocą. Znów jest pijany, to chyba normalne. Ciągle się ślimaczy, to nienaturalne. Panie ślimaku, jest coraz lepiej. Cicha noc, jest coraz więcej. SKKF znowu namaluje. Księżyc jest piękny, nie opiszą go wersy. E, S. I dalej nie pamiętam, ale okej. O.
O, to. Zrobię takiego ludkę. Mój naciska. A tutaj drzewko. A, coś wam zapomniałem jeszcze pokazać. Jeżeli dobrze, to tutaj. Jeżeli... Nie, to było w tamtej tej wersji. Tak. <laughs> Sorki. I co dzisiaj będziemy na moim świecie robić? Oczywiście jeszcze jednego skina, czyli mnie. <laughs> No, naprawdę zobaczycie, co będę robił. Tylko najpierw wyprostuję. Tam taram. Chwilę mi to zajmie, a więc co zrobiłem, pokażę w następnym ODC. Ale najpierw mogę przynajmniej zacząć. Dzień dobry wieczór. <laughs> Już mi po głowie lata ta piosenka. To jest taki mój świat, gdzie zawsze będę grał sobie, nie? No tak, będę tylko czasami nachodził, ale na razie tylko to, bo Minecraft to nie mogę, bo error pisze. Chyba, jeżeli ktoś wie, co to, co zrobię, to proszę mi napisać w komentarzach. W komentarzu to powiem, czy dobrze, czy źle pomyślałeś, czy po prostu prawie, czy po prostu nie wiem na pewno, czy ty masz rację. No będę takie odpowiedzi dziwne pisał, no. Dobra, czyli tak. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Nie. Pyk, pyk, pyk. O. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. B. B, jak B. Czarny. Biały. Jak jeszcze. I tu wszystko. Dobra. Mhm. Pyk, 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 pyk. Paku, paku, kupa. Mhm. Chyba się domyślać, ale to szybko chyba minie. Ale może już się domyślacie, co ja robię, ale jeszcze nie mówcie co. A nie, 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 nie. O, widzę to, tam taram.
A, zapomniałem czegoś. <clears throat> Szary. O, ok. Ok. Tam tarararararara. Wiem, że brzydko robię figurki, jak wszyscy mi to mówią, ale może ta mi pięknie wyjdzie. Pięknie, pięknie, pięknie. Oj, mikrofon mi do tyłu był. Mikrofon mi do tyłu był. Pyk. Pyk. Będzie pyk, pyk, pyk. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, jest. Okej. 4. Biały. Tak. Ciekawe, czy... Jakby co robimy jeszcze eksperyment. Czy piesek spada w tej... Ale jak głupio. Weźcie, patrzcie.
O. Tak jakby nie widać, patrzcie tego. Jakie fajne. O, schodki to zrobiłem. Dobra. Ładnie tu się wymierzy wszystko. Dobra, <laughs> dobra, utknąłem. Ale okej. O, dobra, jej. Mhm. Poczułem się jak w prawdziwym Minecrafcie, że muszę być tutaj przygotowany, bo inaczej naprawdę utknę. Dobra, zrobiłem. Chyba wiecie, co to jest? Ja wiem, nie powiem. Dobra, dobra. Wiem, nie udało mi się, ale to no, dopiero tak myślałam, a może to zrobię. Dobra, to jest oczywiście Super MetaBoy, Metaboy, Meta. O czym zapomniałem? O czymś bardzo, bardzo ważnym. Już tutaj wezmę. O, wejdę tędy. Potem tak. Potem tak, potem tam, potem tak. I tak popsuję troszeczkę. I tak, tak. Mam pomysł. Popsuję to. I zrobię tak. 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 Tak i tak. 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 Tak, tak. Tak. Tak, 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 tak. Dobra. <laughs> Będzie... Uuu, nie. Nie zgadzam się na to. O tak, może zrobię tak. Tak. Tak.
Pum, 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 pum. O. Wiecie co, tamten już ładnie wyglądał bardziej. Ale to też powiedzmy super metawo. Lecimy, lecimy. Dobra, powiedzmy, że to będzie na pierwszy. Oj, ODC. Tam tararam, oto MetaBoy. Tam tararam. Dobra, subskrypcje, przynajmniej jeden komentarz, było mało. I miłego oglądania. Nara.